Na odludnych polach amerykańskiej Georgii przez ponad cztery dekady stał pomnik. Nie upamiętniał bohaterów, nie przypominał też o klęskach. Nie należał do żadnej religii, chociaż wielu wierzyło, że jest dziełem sił, które religię zastąpić chcą. Kamienne płyty ustawione jak obserwatorium. Precyzyjnie, matematycznie. I dziesięć zasad dla świata, który miał nadejść po końcu tego naszego. Dla jednych była to wizja przetrwania, dla innych plan kontroli ludzkości, albo wręcz dzieło szatana. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku do małej firmy kamieniarskiej w Elberton wszedł mężczyzna. Był elegancki, spokojny i powściągliwy. Przedstawił się jako R C Christian. To pseudonim, powiedział. Moja grupa pragnie zostać anonimowa. On zlecił budowę monumentu z granitu. Wielkiego, precyzyjnego, astronomicznego. Dla przyszłych pokoleń albo dla tych, którzy mieli przetrwać katastrofę. Kamieniarze wspominali, że Christian mówił o nadchodzącym kryzysie ludzkości i o konieczności stworzenia przewodnika dla nowej cywilizacji. W zasadzie to nie chcieli podjąć się tej pracy, ale dali zaporową stawkę i ów człowiek się zgodził. Więc monument stanął. Cztery ogromne płyty, centralny filar i kamień szczytowy. Wyryte na nich było dziesięć przykazań w ośmiu różnych językach. Była to swego rodzaju nowoczesna tablica informacyjna. Drogowskaz dla przyszłej i naszej cywilizacji. Zasady to: utrzymuj ludzkość poniżej pięciuset milionów w stałej równowadze z naturą. Mądrze kieruj rozmnażaniem, udoskonalając zdrowie i różnorodność. Jednocz ludzkość poprzez jeden wspólny język. Rządź namiętnością, wiarą, tradycją i innymi rzeczami tylko rozumem. Chroń ludzi i narody sprawiedliwym prawem i osądem. Pozwól wszystkim narodom rządzić wewnętrznie, ale spory między nimi poprzez sąd światowy. Unikaj zbędnych praw i bezużytecznych urzędników. Równoważ prawa osobiste z obowiązkami wobec społeczeństwa. Doceń prawdę, piękno, miłość i szukaj harmonii z nieskończonością. Nie bądź zarazą na ziemi. Zostaw miejsce dla natury. I to jest powtórzone. Zostaw miejsce dla natury. Najwięcej emocji budził oczywiście pierwszy podpunkt. pięćset milionów ludzi. Dla jednych to jest teoretyczna wizja świata po jakiejś katastrofie, ale dla innych jawny plan depopulacji.
Drugi punkt, kontrola rozmnażania, kojarzył się oczywiście z eugeniką. Trzeci to wspólny język ludzkości z globalnym rządem. Niektórzy widzieli w tym plan przetrwania po wojnie nuklearnej. Inni manifest elit, które postanowiły zapisać swoje zasady. Monument stał się symbolem globalizmu, tajnych stowarzyszeń i mówiono, że jest powiązany z masonerią, zakonami albo że to dzieło satanistów. Pomnik ten był przez lata atakowany w różny sposób. Farbą, były pisane na, na nim różne hasła, teorie spiskowe, aż w lipcu dwa tysiące dwudziestego roku o świcie nieznani sprawcy podłożyli ładunek wybuchowy. Jedna z płyt rozpadła się. Władze uznały konstrukcję za niestabilną i kilka godzin później całość została rozebrana. Wbrew pozorom zniszczenie kamieni nie wyciszyło teorii, wręcz przeciwnie. Jednakże sama budowla powodowała tyle kontrowersji, że nawet nie brano na poważnie pomysłów, aby ją odbudować. Projekt był zbudowany w sposób astronomiczny, jak zegar i kalendarz w jednym. Otwór w jednym z kamieni wskazywał gwiazdę polarną. Szczelina w innym pokazywała wschody słońca w dni przesileń. Na szczycie otwór dla światła południa. To nie był przypadek, to była precyzja. Sam pseudonim R C Christian nie jest zwykły. Wielu wskazuje, że R C to skrót od Rose Cross, czyli Różokrzyża, tajemniczego bractwa mówiącego o odrodzeniu ludzkości. Na tablicy widniał zaś napis Let this be guidestones to an age of reason. Niech to będą kamienie nawigacyjne dla epoki zrozumienia, czy też rozumu. Brzmi to jak obietnica albo jak ostrzeżenie. A kapsuła czasu, która miała być zakopana pod pomnikiem, pod betonową płytą, nic.
And then there was the Georgia Guidestones. People were like, well, let's blow that shit up.
<laughs> Yeah.
Somebody blew that up.
Something interesting, they still haven't found anyone from that.
They did.
They don't have anyone. They had a car drive right by it. They have no suspects. I find that really peculiar because there was supposed to be that buried time capsule. They allegedly dug it up and there was nothing there. I find that interesting. So our thing of this whole thing.
What is this? Is that the car? Dun, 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 dun.
Is that a charger?
What's your crazy tinfoil hat conspiracy theory?
Okay, here we go. Some people suspect that what if the powers that be that did create them purposely destroy them, remove that evidence, and pretend those guidestones didn't even exist in the first place, and remove that, that time capsule.
Hmm.
They quickly remove that thing. That's just a little bit weird. Why would you do that? Where's all the people out there taking swabs of everything?
If there was a natural disaster that was imminent and it was headed our way, how much do you think they'd tell us? Wouldn't say a goddamn thing because we would go crazy.
Uh,
Czy była ona pusta? Czy ktoś ją zabrał wcześniej?
Przy pomniku na kamiennej tablicy była spisana instrukcja, w której ktoś zamieścił co, dlaczego i po co stworzył i podpisał się pseudonimem. Była tam też wzmianka o tym, że pod monumentem zakopana została właśnie kapsuła czasu. Więc co się z nią stało? Nie wiemy. Najpopularniejsza teoria mówi o tym, że samo R C Christian to tak naprawdę Christian Rosenkreuz, uważany za twórcę Zrzeszenia Różokrzyżowców, a w zasadzie ktoś, kto był jednym z jego wyznawców i w ten sposób po prostu się podpisał. Fani teorii spiskowych także mają ucztę, czytając spisane tu zasady. Foliowa czapeczka musi być mocno zaciśnięta na głowie, skoro widzi zasady tworzenia jednego narodu i depopulacji świata. Faktem jednak jest, że ktoś mocno się postarał, aby ta budowla powstała. Jedno jest pewne. Budowla wzbudziła tyle kontrowersji, że doprowadziła aż do wysadzenia samej struktury. Jeżeli ciekawi Cię temat tajnych stowarzyszeń, napisz w komentarzu. W ostatnim czasie przybyło trochę subskrybentów. Mam nadzieję, że z każdym filmem będę wprowadzać coś nowego i zwiększać ich jakość. Jeżeli jesteś nowy na tym kanale i słuchasz tego filmu, serdecznie Cię witam.
Zostań na chwilę i posłuchaj.